No dobrze, witajcie bardzo serdecznie. Miejmy nadzieję, że już w ostatnim albo przedostatnim odcinku z Cywilizacji 5, tak zwanego mojego poradniko grania. A jejku, co tu się ostatnio działo? Muszę znowu sobie to przypomnieć. Rozwalamy jakichś biednych barbarzyńców. Znowu, jeśli będzie tam, nie wiem, coś przynudzać albo za długo tura będzie trwać, to po prostu to zmontuję i co? Przyspieszę. O, projekt Manhattan. Pokazanie atomówki w sumie to byłoby takie fajne zwieńczenie, myślę. A, jakieś ogrody. Róbcie wszystko jak leci. Co ja chciałem? Technologię. A, o radarach to już tam opowiadałem, mi się wydaje. Tu można jakiś cud przyspieszyć, ale to tam... Znaczy, no nie wiem, no ja zawsze lubię mieć kilka tych manufaktur faktycznie, może jak jakieś miasto miało mało produkcji czy coś, to manufaktura jest idealna do zwiększenia tejże produkcji, ale jak widzicie, nawet z pięcioletnim planem to ta produkcja nie jest, pięcioletni plan oczywiście tutaj ulepszenia w Polskim Ładzie. <laughs> Nowy Polski Ład faktycznie działa, przynajmniej w Cywilizacji 5. Chciałem powiedzieć, że no jak widzicie, na spokojnie z każdej takiej kopalni można dostać aż 5 produkcji, to jest tylko o jeden mniej niż z manufaktury, dlatego no, jeśli szczególnie wybierzecie ład, no to produkcja nie powinna być aż takim problemem, jeśli macie faktycznie te wszystkie kopalnie, a można pana Tomasza Edisona wykorzystać jako tutaj inżyniera i przyspieszyć jakiś cud, jeśli będzie to wymagało. O, rekrut sfałszował w ogóle wyniki wyborów. No, to jest to, co mówiłem, on chyba... O, no właśnie, on nie expi w tym momencie, dlatego to jest takie... No średnie, nie? Co 10 tur będzie nam zwiększał tutaj w sumie o ile, też nie wiem dokładnie, ale coś może napiszę? Nie, po prostu nowa rada będzie sprzyjać. No, można tych szpiegów tak dać, ale to naprawdę jeśli walczymy o jakieś państwo, miasto, nie mamy kasy, ale raczej zawsze opłaca się, mi się wydaje tak przynajmniej, że posłać tych szpiegów faktycznie do innych miast, żeby kradli, albo chociaż byli właśnie jako w roli dyplomaci. A no, ty do spania, następna tura. No tu już też produkcja się, o, w ogóle leci polskie kolendy. Tak świątecznie coraz bardziej. Śniegu jeszcze nie ma, co prawda, na dworze. Chyba że ktoś to ogląda, to może wtedy już pada. Fajnie byłoby śnieg, lubię śnieg. Wielki kupiec. No to już chyba też mówiłem, że to jest jedna z najmniej ulubionych moich wielkich osób. No co, panie kupcu, no o, zjeździ ten gówno tutaj. O, rozpadło się. O, kolejna piechota. No, wielki kupiec, kto tu się obraził? O, Bruksela, tam trochę spadły TT, to idealnie można go będzie wykorzystać do misji handlowej, żeby poprawić relacje. Zoo, zrób tam zoo polskie. No jak widzicie, już nawet cudów nie ma do budowy. To jest tak dużo produkcji, tak dużo wszystkiego, że to wszystko jest zbędne. Projekt Manhattan się gdzieś robi, ewentualnie agencję wywiadu mógłbym spróbować zrobić, ale musiałbym mieć... Kasę mam? W sumie mam, mógłbym ją zrobić, żeby wam pokazać to. Tak dokładnie gdzie? Kyoto, Amsterdam, Berlin. No to weźmy sobie najpierw do Berlina. A, to tutaj się kupuje. Właśnie policja, czy tam okręgowa najpierw, a później posterunek policji. Amsterdam bodajże tutaj nie było tak. I Kyoto. Tutaj nigdy nie było. A agencja wywiadu, no jednak jest no dosyć potężna. Daje dodatkowego szpiega, rozwija wszystkich istniejących szpiegów i obniża skuteczność wrogiego wywiadu o 15%. No, tylko w sumie nie wiem, czy we wszystkich miastach, czy tylko tutaj, w stolicy na przykład. No tego nie jestem pewien. Niszczyciel. Nie, to też do spania tutaj. Nawet masz chyba. Spanko. No to już też widzicie, te można przerzucić. Bardzo lubię to, jeśli gra udostępnia taki motyw, a szczególnie jeśli jest to bardziej trochę ogarnięte w gierce, że na przykład nie ma tego od samego początku. Można tworzyć tutaj naukę na przykład. No, tak chyba było właśnie w tym. Boże, jak to tam, Humankind czy coś tam, w sumie już nie pamiętam dokładnie, ale jakieś te Endlesski miały właśnie gry Amplitude Studios, Endless Space chyba 2 miało tam, że od pewnego momentu dopiero można wytwarzać te motywy. A, oni w ogóle mieli fajny pomysł, że można tworzyć jakby składy tych zasobów i wtedy użyć ich w odpowiednim miejscu, czasie lub...
Wizjonerstwo to sztuka dostrzegania rzeczy niewidzialnych.
Niewidzialny ten, kurde. Jak dostrzec coś, co jest niewidzialne? No właśnie, problemy psychiczne tej gry. Albo świata, czy życia. Zróbmy sobie tutaj, o to 1000 ileś tam złota. Ile ten gościu ma tutaj tych, czy... O, fajna muzyka. No i teraz lotnisko już wszędzie, to myślę, że no... Dobra, mimo że prawdopodobnie wygramy kulturowo, no to i tak myślę, że pokażę ten lot statku kosmicznego i tak dalej. Jeszcze pociągnę to po prostu ile się da, ale no w sumie może nawet w tym odcinku to wreszcie zamknę. No już trzeba to skończyć. Mówię, tam jeszcze sporo projektów jest w tle, na przykład dodatek do Hearts of Iron wychodzi, bardzo chciałbym go sprawdzić, albo dodatek do Stellaris, ale to jest trochę problematyczne, bo przecież prowadzę tam miniserię dla mojego przyjaciela, który nie ma czasu w to grać i mu smutno. No niestety, pozdrawiam cię, Bartku, jeśli to oglądasz.
Ja też nie lubię nie mieć czasu, żeby grać. Kongres ONZ. Można zmienić nazwę nawet. O, ciekawe. O, tam, no dobra, już nie będziemy się nabijać. Dam spokój już na razie tej grze. <laughs> Brakuje mi jednego delegata, żeby zdobyć zwycięstwo to dyplomatyczne. Czyli musiałbym prawdopodobnie... Tak, to państwo miasta, jakbym przekabacił na swoją stronę, bym zwyciężył. Przy oczywiście następnych obradach, a nie teraz. Bo musi być to głosowanie, tam chyba gdzieś pisze, co ile jest. O, za 11 tur będzie głosowanie, no to wątpię, żeby zdążyło to prędzej raczej stuknie zwycięstwo właśnie kulturowe niż tam dyplomatyczne. No tutaj się jakieś rozpieprzyli te farmy wieśniaki. No, oni są na automacie, więc lada moment powinni to naprawić. Kurde, jak się tak... Znaczy, nie powiem, że nie, to jest dosyć czytelne, to przynajmniej mi się tak wydaje, nie? Że tutaj ta grafika jest taka no, schludna raczej, nie? Nie jest przesadzona, nie jest też zbyt szczegółowa, jest po prostu taka informacyjna bardziej. I muszę przyznać faktycznie, że no może nie wygląda to jakoś super ładnie, ale no na pewno jest czytelne moim zdaniem. Bardzo, bardzo dobrze tutaj mogę się rozczytać co gdzie jest, jaki zasób. Od razu widać, że coś jest stegowane lub nie. Ale znowu w cywilizacji szóstce bardzo fajnie pojechali ten motyw, że kiedy dane pole jest eksploatowane przez obywatela, to wtedy... A w każdym mieście może być. To wtedy pole jest faktycznie, na przykład farma jest zielona, że ktoś tam uprawia tą ziemię, a jak nie, to są puste pola. To jest bardzo fajny motyw. No i ogólnie jest bardzo ładne, no nie powiem, że nie. Co się stało? A, nowy szpieg kolejny. No jak widzicie, wszyscy awansowali tutaj. W ogóle chyba nie mówiłem o tym, ale jak siedzi dyplomata w stolicy, to on również daje bonus do turystyki. To jest też bardzo ważne. Dlatego nie ignorujcie szpiegów, szczególnie, że oni są darmowi, nie? Nie trzeba ich tworzyć, w przeciwieństwie do szóstki. Bo w cywilizacji 6 faktycznie trzeba wyszkolić tych agentów, to jest trochę bardziej problematyczne. A tutaj dostajemy ich za darmo, można ich wysłać, więc jest to bardzo fajna opcja. Mogę nawet chyba do Sofii, tak? Sofia, taka piosenka była, tak, Sofia jest pod tym jarzmem tego frajera. No, musiałbym wydać trochę pieniędzy, ale to na spokojnie. To jeszcze nie jest na gwałt. Penicylina. Żołnierza piechoty morskiej. Bardzo fajna jednostka właśnie do desantów, szczególnie na, można się spodziewać po samej nazwie. Boże, tu jakieś statkami drewnianymi, rakietami dostają po głowie. Masakra. I przede wszystkim to jest bardzo ważny budynek. Laboratorium medyczne. Bo ono po narodzinach nowego bohatera zostaje... <laughs> Tak, bohatera, obywatela oczywiście, zostaje zachowana więcej żywności.
Są najbliżej Boga, gdy dają.
Zdrowie innym ludziom.
O, proszę. Trzeba pomagać ludziom, no takie jest przesłanie. Wielką złota erę, no mógłbym ją przedłużyć, ale stwórzmy to wielkie dzieło. O, autoportret. To mój? O cholera. Ładnie, ładne podobieństwo. Co się stało? Twój szpieg, agent specjalny Józef, złapał wrogiego szpiega. Majański szpieg został wyamelinowany. No dziękujemy temu panu. A tymczasem spójrzmy na drzewko technologii. No zróbmy te połączone. Czołga może pokażę. To jest taki tam syf, bo ja tam nie przepadam za czołgami. Tutaj technika rakietowa bardzo ważna. Program Apollo się zacznie. I oczywiście rozszczepienie jądra atomu. Ekologia bardzo ciekawa jest. Dostarcza również takich ciekawych budynków. Szpital. Miałem skończyć myśl o tym, o laboratorium medycznym właśnie, bo jak pewnie wiecie lub nie wszyscy wiecie, pierwszym budynkiem jest akwedukt do tego. On tu jest nawet w mieście, mogę go zaraz tam pokazać, tam nie wiem, na przykładzie stolicy na przykład. Tylko poklikam tu właśnie. Jest akwedukt. Pokaż kolejkę. Tu są właśnie budynki. Gdzie on tu jest? Cuda. Nie, bo to budowle specjalna, normalne. O, tu jest akwedukt. Spójrzcie, czyli jeśli pojawi się nowy ludzik, przypuśćmy, potrzeba 100 żywności do narodzin nowego obywatela, to gdzieś tu wszystko jest rozpisane. O właśnie, prawie 300 jest potrzebne. I narodzi się ten obywatel, to 40% z tego zostaje zachowane, czyli od razu do narodzin kolejnego bohatera i obywatela, dobra, już niech będzie bohater, mamy 40% od razu zachowane. No, na czym to ja? A dzięki kolejnemu temu laboratorium, no jest laboratorium medyczne, to ono kolejne 25% doda, czyli zauważcie, że praktycznie więcej niż połowa postępów do kolejnego obywatela w żywności będzie już uzupełniona. To bardzo przyspiesza znowu rozwój miasta. Tylko pytanie tak naprawdę brzmi, czy w tym momencie jest on potrzebny. Mimo wszystko, weźmy sobie tu ten przydział obywateli, miejsca do pracy jeszcze jakieś są. Przyrost żywności to aż 30 na turę, więc jest dosyć, dosyć sporo tego. A skoro miejsca chyba są do pracy, to można pracować. Tak mi się wydaje. W Krakowie wielki muzyk się pojawił. Boże, czy to jest ich troje? Nie, to John Cage. Johnny Cage? Z Mortal Kombat? No dobra, niech mu będzie. A w sumie mogę nawet koncert wam pokazać, jak to wygląda. O, zaraz to pojedźcie sobie tutaj już w drogę. Chyba mam w opcjach ustawione, że nasi tak zwani robotnicy nie potrafią, czy tam nie powinni zastępować pól, które już są ulepszone. Dlatego na przykład mamy lekkie problemy z wydobywaniem tego uranu, czy nie? Zaraz dam wam nie na automat, bo macie problemy z głową ewidentnie. No, weźmiemy sobie jednych tych też wezmę tutaj, żeby to zrobili po prostu, no bo jak. No, laboratorium medyczne tutaj. Co to?
Excuse me, what the fuck? Aż chciałoby się rzec, nie? No właśnie, <laughs> Majowie sobie zrobili jakieś tu miasteczko wypierdek koło mnie. No dobra, no. Niech im będzie. Drugie miasto w 2000 roku. Chodzą tymi jednostkami. Uuu, użyli wielkiego pisarza. Wow. To niesamowite. Kakao na liście życzeń. No to kurde, w kakao to możecie dostać. Grecja i ten frajer zostali sojusznikami. Ciekawe, ile mnie przebili. Zaraz, co? Mam 400 prawie wpływów i oni mnie przebili? O, chore, chore gówno. Zaraz, o, tutaj tam Berlin się pali. Laboratoria medyczne się budują. Shooting, shooting. Puf, puf, puf. O, ta, ty jedziesz tam dalej zagrać se koncerty. Biegną tutaj. No i to faktycznie to jest ich troje. Johnny Cage z Mortal Kombat, kurde, ich troje, wszyscy tutaj są. Fajnie. Ile mi brakuje? 2 wpływów. Nie ma. Szlaki handlowe w sumie, chyba mógłbym gdzieś tu... A i tak to są panie, te wszystkie marionetkowe, te gówna to tam. Niech im będzie. A oni mają jeszcze troszeczkę ruchu, ale ci im zablokowali oczywiście. No, taka to jest właśnie współpraca.
Zło nie powstaje w wyniku konstruowania nowych, jeszcze straszliwszych rodzajów broni. Jego źródło to chęć podboju.
Uuu, mocne słowa, kurde, lubię podbijać. Znaczy, lubię, no... Lubię, jak ktoś mnie denerwuje, no to wtedy można go podbić. Albo nie chcę grać tak, jak mu zagram. Ale no... Śmierć i cierpienie, no kto to lubi nieść, nie? Po co to komu? Ale no... Nie można, no... Sobie dać tam srać na łeb. Dlatego trzeba bić. Co to? A, ideologia światowa, proszę, tutaj połowa głosów. No, tak, ideologia, zakaz luksusu nie chcemy, niech będzie. A, i następna tura oczywiście. Tak mówię, czemu się nie rusza? No nie rusza się, nie rusza. Technika rakietowa da nam wyrzutnię SAM, czyli najnowocześniejszą obronę przeciwlotniczą. Artylerię rakietową, to już o niej mówiłem, potrafi się poruszać i strzelać w tej samej turze. I program Apollo właśnie nawet pisze, że będzie można rozpocząć budowę statku kosmicznego, który będzie, jego planem jest opuszczenie naszej planety. No oczywiście zakaz przypraw został odrzucony i teraz jest prawdą, że ideologia na świecie jedyna prawdziwa to jest ład. Mój ład, polski ład, nowy ład, nowy polski ład.
Niesamowite. Aha, to wszystko jest porobione chyba, te ropy wydobywają. Wszystko jest tak jak powinno. Tutaj ewentualnie uran, ale raczej tam te granice już tu się nie przesuną. No to kij. Macie automata. Karabiny Gatlinga. O, to jest w ogóle góra mapy, nie da się tam wejść. Ciekawe. Tutaj się nagle rzucili ci robotnicy, poleźli, wszystko zaczęli rozbudowywać. Podejrzane. Wszędzie te laboratoria poróbmy. Ich troje biegnie. Czerwone gitary. Czesław Niemen, dziwny jestem. No ten świat jest trochę dziwny w sumie. Spójrzcie na tą mapę, jak to wygląda. <laughs> Połowa mapy jest polska. Po lewej też już w sumie. Masakra. Przywódca światowy. Za 5 tur będą obrady, ale zobaczmy, jak to wygląda tutaj. O, no faktycznie, może nawet się uda wygrać dyplomatycznie. No to już jest raczej nie. Czy się uda wygrać, ale raczej w jaki sposób się uda wygrać. Wielcy inżynierowie mogą kończyć część ze statku kosmicznego, to też jest imba. No, chociaż tyle tego, chyba że tu coś fajniejszego jest. Nie, dobra, niech będzie. Zaraz całe tutaj <laughs> polski ład uzupełnię, jak tak dalej pójdzie. Ich troje, biegnij tam Niemen. Albo jakiś tam inni ludzie. Wszyscy ten, kto tam, Zenek to jest pewnie, kurde, bo to taki rok. Nie, no dobra. Może jeszcze trochę nie aż tak, ale tu jest wszystko możliwe, to jest tutaj w tym świecie. Nigdy nie wiadomo, co się stanie. Automat. Kto jest pan? Aldin Al-Tusi. Tak, to jest po prostu jak z tego Gothica, jak to było. Al-Muadim Al-Jazir. <laughs> Dobra, goście, zrób mi tutaj,
Dobra zasada podczas eksperymentów z rakietami brzmi: zawsze zakładaj, że wybuchną.
że wybuchną. Ja bym chciał, żeby taka pierdykła. Gdzieś tutaj na przykład w taki cel mam właśnie Chines Inca albo jakiś tam Chicharron, Cza-Cza-Chen, Kung Kung Ta Kinte i tak dalej. A tutaj Wilhelm Schickard. Dobra, do spania na razie, bo jak będziemy mogli tworzyć rakietę, to oni będą mogli ją przyspieszyć. Tak, dzięki temu tam co wybraliśmy. Program Apollo w 4 tury. No to zrób sobie tam programik. Ty też byś go robił w 4 tury, więc to nie ma aż takiego znaczenia. Zameczek i dalej. No i rozszczepienie jądra atomu zaraz od razu powinno wskoczyć. Bomba atomowa. W sumie zaraz mogę ją zbudować i sobie tam ją przetestować. <laughs> Tutaj działka przeciwlotnicza. Tylko musiałbym faktycznie chyba...
Musiałbym mieć miasto, z którego mógłbym je wystrzelić. Chyba. Czy jak nie?
Stałem się śmiercią, niszczycielem światów.
Niszczycielem światów. Trochę tak, bazuki. No właśnie, fajna jednostka walcząca z przeciwnikami. Zasięg 1, pancernymi głównie. I elektrownia atomowa, czyli najlepszy budynek dający produkcję. Choć jest jeszcze elektrownia słoneczna, która jest lepsza, bo nie wymaga uranu, a daje te same bonusy. A ona, no ale jest jeden ten szkopuł, że elektrownię atomową można wybudować wszędzie, a elektrownię tą słoneczną można wybudować tylko w sąsiedztwie pustyni lub na pustyni. Gdzieś tu chyba tu? Właśnie, elektrownia słoneczna na pustyni lub z nią sąsiadować właśnie. I nie może oczywiście zawierać elektrowni atomowej, ale to jest taki fajny, fajny dodatek, że jak jesteś na pustyni, wiadomo, zawsze jest trochę trudniej na pustyni, bo nie ma tam aż tylu zasobów. Najczęściej ja przez zasoby mam głównie na myśli jedzenie. To chociaż masz taki lekki bonusik, że jak nie musisz mieć uranu, nie? Chociaż no, jeśli chcesz być kimś w tym świecie, to musisz mieć uran, <laughs> że tak powiem. O Boże, to jesteś barbarzyńcy jeszcze? Dobra, wy musicie się przygotować do... Aha, nie mogę was na piechotę morską ulepszyć, ale mogę was. Kilku z was tu trochę poulepszam i tych wszystkich ruszę w następnej, albo już teraz zacznę poruszać tutaj. I tutaj zostanie pierdyknięty pocisk atomowy. Czy tam nie pocisk, tylko w tym przypadku bomba, bo są dwa rodzaje. Jest słabszy, bomba atomowa, którą właśnie teraz sobie, no teraz ją zrobię. Kupię sobie elektrownię już teraz i 150 produkcji, to jest bardzo, bardzo dużo. Ale wymaga uranu oczywiście jedna taka elektrownia każda. I teraz wszędzie powinienem właśnie tutaj, gdzie robicie tą naukę, pozmieniać wam, żebyście też porobili te elektrownie wszędzie. No, tylko pamiętajcie, że żeby zrobić pocisk atomowy lub bombę atomową, tak jak tutaj się robi, musicie zrobić program Manhattan. Bez tego nie można. No, a projekt Manhattan po prostu też wybieracie produkcję, one są tutaj, o cuda albo programy i wybieracie i robicie. Nie ma żadnych problemów. On nie kosztuje utrzymania, nie ma żadnych tam zasobów, nie wymaga, po prostu trzeba go zrobić. W sumie nie wiem, czy dodaje się on jako budynek, czy nie. Chyba nie. Okej, ludzie, ojejku, sorry. Zaś... Się na bazuki ulepszyliście? Ci na karabiny? Aha, bazuka to jest po prostu lepsza wersja karabinu maszynowego. Mhm. No, piechota tutaj już szturmuje.
Nie mają szans raczej. No a ty, wielki muzyku, idziesz tam, spróbujesz zagrać sobie koncert w Koryncie, w Atenach. Co tu się w ogóle dzieje? Jakaś tam -1 było. Jednostka lotnicza, wow, mają nawet pierwsze samoloty. Tutaj nawet mają samoloty. Ej, to fajnie się rozwijają. Myślałem, że gorzej mają. No dobrze, to dobrze. Bardzo, ale to bardzo rzadko widziałem, żeby komp produkował jakiekolwiek jednostki lotnicze. Więc dlatego to jest zawsze bardzo miła odmiana. Coś takiego sobie dostrzec. Ile to w ogóle trwa? Ktoś mi powie? 24 minuty. No tylko z cięciami to tam... No jeszcze chwilę. Ten mnie potępia. Przyjdzie czas, gdy za to zapłacicie. I nie zapłacicie tutaj pieniędzmi. Ale kurde, bombą na ryj. Pociskiem atomowym. Zaraz sobie tutaj kupię łódź podwodną. Atomową łódź podwodną. Ona potrafi przenosić pociski jądrowe. Gdzie ona tutaj jest? Chociaż ona tu jest, tak? Atomowy okręt podwodny. Niewidoczny dla wszystkich niszczycieli, krąży bla bla bla. Może przenosić dwa pociski i świetnie sprawdza się w zwalczaniu okrętów. Tak, to jest najlepszy okręt podwodny w grze. W Warszawie pojawia się wielki pisarz. Któż to może być? Ci dają te wyrzutnie sam. Chociaż w sumie tak na dobrą sprawę, jak ten frajer tutaj ma te samolociki swoje, to może będzie nawet beka. Boże, ten mi podkrada tych frajerów. Jeszcze. No, on jest strasznie upierdliwy, jeśli chodzi o te relacje z państwami, miastami, bo on kocha, po prostu kocha to wszystko podkradać, ile wejdzie. No, ale jak ja mam pieniądze, to nie jest żaden problem. No właśnie, wszystkie teraz tak państwa, miasta należą do mnie, czyli za dwie tury, jak będzie głosowanie, to zwyciężę dyplomatycznie, mimo że zaraz mam zamiar spuścić pocisk atomowy. No on też może wielkie dzieło stworzyć albo...
Niestrudzenie parł do przodu. Gdy zając obudził się z drzemki, ujrzał żółwia u linii mety, lecz nie zdołał już go dognać. Wtedy żółw rzekł: do celu kroczy się powoli, lecz zdecydowanie.
Podoba mi się to, zawsze dążyć do celu, a nie tam płakać. Bazuki. Wy tam, piechota z Wielkiej Wojny do spania, niech tam idzie. Okrążcie ich, no. Jak to powiedział tego. Jak mu tam Stopczyk z psów. No zróbcie coś z nim, kurwa. No i tu tak samo właśnie trzeba. Coś trzeba zrobić z tym miastem. <clears throat> Dobra, i tutaj chyba zaraz będzie zakończyć taki cliffhanger przed tym ostatnim głosowaniem. No to myślę, mam nadzieję, że będzie przedostatni i w następnym już to wszystko się zakończy. No i została ostatnia tura do głosowania. Ten tu jeździ. Co za gość. No akurat pocisk się jeszcze wyprodukuje doskonale. Ekologia się zrobi, ekologia słowo znane. W każdym świecie śmiecone ile wejdzie.
Zaledwie w czasie jednego współczesnego nam stulecia jeden gatunek, człowiek, zdobył potężną siłę pozwalającą zmienić naturę tego świata.
Mhm. Opera w Sydney, darmowy ustrój plus 50 kultury w mieście, super cudzik i dwa oczywiście miejsca. I to też jest bardzo fajny motyw, że bardzo lubię ogólnie to w grach taką mechanikę, że właśnie kiedy jesteśmy bardzo zaawansowani technologicznie, jesteśmy w stanie sami wytwarzać zasoby strategiczne. W tym przypadku w cywilizacji piątce jest to tylko amelinium. Można stworzyć centrum właśnie recyklingu, ono kosztuje trochę utrzymanie, aż 3 monetki, no co może nie wydawać się dużo, ale jest to raczej dosyć sporo, jak na budynek. I można mieć tylko 5 takich budynków, czyli można mieć łącznie 10 amelinium po prostu przy sobie. Jest to tak ważny surowiec pod koniec, że można nawet go wytwarzać. Właśnie. Ja tam nie wiem, czy zabudujemy. O ja, co to jest? Ktoś tam splądrował jakiś szlak, chamy, ale chyba nie mój, tylko <laughs> w ogóle jakiegoś tam bota. O, uran zaczyna się zgadzać od Czeczenów dla tego orkiestry pomocy. O, i pocisk działa podobnie jak tego. Jak. Samoloty, nie? Że zmienia się baza, że ma duży zasięg nawet to. O, przeleciał sobie samolocik. No właśnie, i co to jeszcze można? A, do piechoty po prostu ulepszyć was. Program Apollo skończyliśmy, więc możemy już wytwarzać, jeśli to jest w jednostkach bodajże, tak? Aha, nawet jeszcze nie mamy żadnej części możliwości stworzenia, ale jeśli tylko będzie okazja, to zacznę tworzyć części właśnie statku kosmicznego. A za ten czas można, co tu jeszcze? O, czołga miałem pokazać, to tam zrobię jednego. Myśliwce tutaj na okręt. Wy tam czuwaj. No, wy tu też się zbroicie i spróbujemy najpierw dupnąć pocisk, a później już wymazać ich z historii. A w następnej turze już prawdopodobnie wygramy. Ale no właśnie, to będzie przedostatni odcinek, a w następnym już mam nadzieję, że to wszystko się tu wyjaśni. Opracujemy już większość tych technologii i będzie koniec. I zamkniemy wreszcie Cywilizację 5, tak zwane poradniko-granie, które wymyśliłem. Dobrze, w takim razie żegnam się z wami widzowie bardzo serdecznie. Dziękuję tym, co oglądają, subskrybują i tam łapkują. Zawsze milej na sercu się robi. I tyle, dzięki, na razie i do zobaczenia następnym razem. Hej!